O nowej, rozszerzonej wersji Avengers Endgame jest coraz głośniej. Wszystko za sprawą tego, że nadal nie wiemy, co tak naprawdę dostaniemy podczas tych dodatkowych minut. Przypomnijmy, że nowa wersja filmu wzbogacona będzie o siedem minut, z których połowa będzie poświęcona twórcy większości naszych superbohaterów, czyli Stan Lee. Jednak dodatkowo wiemy, że dostaniemy scenę po napisach, która ma częściowo zapowiedzieć czwartą fazę M C U. I wygląda na to, że ta scena po napisach może kompletnie rozwalić internet. Przed rozpoczęciem jednak tego odcinka mamy do was małą prośbę, staramy się codziennie tworzyć wam ciekawe filmy, więc bylibyśmy wdzięczni za zostawienie subskrypcji. Was to nic nie kosztuje, a dla nas to wielka motywacja. Jak dobrze wszyscy wiemy, jakiś czas temu Disney wreszcie dopiął swego i wcielił w swoje szeregi wytwórnię Fox. Do niej należały prawa do takich bohaterów jak Fantastyczna Czwórka czy cała ekipa X-Menów. Oznacza to, że marzenia o potencjalnym pojawieniu się Avengersów i X-Menów na jednym ekranie mogą się ziścić. I wygląda na to, że nawet szybciej niż przypuszczaliśmy. Ostatnie solowe filmy o X-Menach nie wychodzą najlepiej, a najlepszym przykładem może być świeża premiera Dark Phoenix. Film ten uznawany jest za jeden z najgorszych filmów o tej serii superbohaterach, więc potencjalne połączenie się z Marvelem i ich uniwersum może dać X-Menom nowy, świeży start. Nie mówiąc już o Fantastycznej Czwórce, która w świat M C U mogłaby się wcielić bardzo łatwo. Najnowsze informacje odnośnie tego, co możemy dostać podczas rozszerzonej wersji Avengers Endgame, są niezwykle ciekawe. Jak wiemy, Endgame po swoich napisach końcowych nie dostało żadnej sceny po napisach, tylko dźwięk uderzenia młotem w metal. Oczywiście wszyscy równo powiedzieli, że jest to oddanie hołdu Tonemu Starkowi jako Iron Manowi za jego poświęcenie się. Ten sam dźwięk znany jest z pierwszego filmu Iron Man, gdzie Tony w jaskini wykuła hełm pierwszej swojej zbroi, czyli Mark jeden. Więc zakończenie filmu i jego scena po napisach było odniesieniem do Starka i nikt głębiej tego nie ruszał. Ostatnie przecieki jednak mówią o czymś kompletnie innym. Mianowicie chodzi tutaj nadal o wykuwanie hełmu, tylko wcale nie hełmu Ironmana i nie przez Tony'ego Starka. W komiksach o superbohaterach jest jeszcze jedna osoba, która jest niezwykle rozpoznawalna przez wygląd swojej maski. Choć same maski nie są niczym nowym w świecie naszych mścicieli, to jednak nadal kilka z nich wyróżnia się spośród reszty. Inna maska, która tak samo jak Starka zrobiona jest z metalu, należy do postaci znanej jak to doktor Doom. Ten złoczyńca mocno powiązany jednak jest z Fantastyczną Czwórką, jednak nie zmienia to faktu, że skoro Disney, a co za tym idzie Marvel i M C U mają w swoich rękach całe te potężne uniwersum, to mogą je zaginać do własnych potrzeb. Obecnie prócz Mysterio w Spider-Man Far From Home nie znamy ani jednego superzłoczyńcę, którego będziemy widzieć w następnych latach na swoich ekranach. Avengers Endgame jest zakończeniem trzeciej fazy, a Spider-Man ma być powiedzmy takim początkiem następnej. Jednak sam Spider-Man nie da nam tego kopniaka, który ten świat potrzebuje po tym, jak pokonana została taka osoba jak Thanos. Powolna budowa kolejnego złego może się źle odbić na M C U, więc przydałoby się jego już teraz wprowadzenie, aby można było się do niego odnosić przez kolejne filmy. Tak przecież było w przypadku Thanosa, który kilka razy pojawiał się w scenach po napisach filmów M C U. Właśnie Dzięki temu widzieliśmy, że to właśnie on będzie tym ostatecznym bossem, którego zawsze spotyka się na samym końcu rozgrywki. Jednak w tym przypadku, w przypadku M C U, Thanos był tylko jednym z poziomów, a przed nami jeszcze takich wiele. Według informatora nie zobaczymy ani samego doktora Dooma, ani jego jakichkolwiek czynów. Po prostu będziemy widzieć jego maskę rozgrzaną do czerwoności i uderzenia młota w jej obudowę. Każdy będzie wiedział, o kogo chodzi i każdy będzie zadowolony z tego, ponieważ wreszcie dostaniemy wymarzone połączenie światów X-Menów, Fantastycznej Czwórki i świata Marvela. To właśnie czegoś takiego zabrakło podczas pierwszej premiery Avengers Endgame. Brak jakiejkolwiek sceny po napisach spotkał się z niesamowicie wielką krytyką spośród widzów, ponieważ taki ogromny film zasługuje na coś wielkiego na samym końcu. I jeśli Marvel wyciągnął wnioski, to rozszerzona wersja nie będzie tylko skokiem na kasę, aby przebić Avatar w box office, ale także aby naprawić swój początkowy błąd. Bracia Russo wypowiedzieli się na temat braku sceny po napisach, mówiąc, że tak będzie lepiej, ponieważ dzięki temu czwarta faza M C U owiana będzie mgłą tajemnicy. Jednak pokazanie w ten sposób jakiegoś superzłoczyńcy wcale nie sprawia, że wszystko wiemy o nadchodzących filmach. Oznacza to tylko, że mamy jakiś punkt zaczepienia, co na dłuższą metę zainteresuje każdego widza. Hej ty, tak ty, czy chciałbyś kiedykolwiek posiadać świetnie wyglądające ubranie ze swojego kochanego uniwersum? Gra o Tron, Avengers, Justice League, Pokémon? Czy może po prostu wyglądać jak Iron Man, Venom czy jak superlaska Spider-Gwen? Teraz jest to wszystko możliwe za całkiem przystępną cenę. Wejdź w pierwszy link podany w opisie, aby móc wybrać świetnie wyglądające ciuchy z ponad pięciu tysięcy różnych wzorów. Dodatkowo w opisie znajdziesz kody promocyjne na większe zakupy. Każdy zakupiony przedmiot wspiera nasz kanał, więc za wasze wsparcie dziękujemy. I to by było na tyle z możliwego połączenia świata X-Menów i Avengers. A wy chcielibyście takiej zapowiedzi, czy może jednak brak sceny po napisach wcale wam nie przeszkadza? Jesteśmy zawsze ciekawi waszych opinii, więc dajcie nam znać w komentarzach. Zapraszamy też do odwiedzania naszych social mediów, takich jak Facebook, Twitter czy Instagram, gdzie znajdziecie masę ciekawych rzeczy ze świata popkultury. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję bardzo za uwagę i słyszymy się już wkrótce.